Witam wszystkich. Dzisiaj zajmiemy się dość kontrowersyjnym zagadnieniem, ponieważ mam tutaj listę. Zrobiłem listę 10 zawodników, którzy moim zdaniem mogą mieć największe szanse na zgarnięcie złotych piłki w najbliższym czasie. Oczywiście to jest według mnie. Myślę, że jest kilka zaskoczeń, aczkolwiek myślę, że niektóre miejsca są oczywiste. I po prostu tyle. Zapraszam do oglądania. Także na miejscu numer 10 znalazł się Marcus Rashford. Marcus Rashford aktualnie wyceniany przez Transfermarkt na 80 milionów euro. 23 lata, 27 goli w Premier League, 9 goli, 27 meczów w Premier League, 9 goli, 8 asyst. Moim zdaniem Rashford ma duże szanse, żeby się jeszcze bardziej rozwinąć. Z tym, że nie sądzę, żeby to już było w United, aczkolwiek sam go osobiście widzę nawet w PSG. Myślę, że jakby trafił do PSG, to by nie było jakoś bardzo dziwne, więc myślę, że jakby tam trafił kiedyś, no to byłoby spoko. I myślę, że to jest zawodnik, który czy ma szansę na zgarnięcie do tej piłki. Słuchajcie, tu każdy ma szansę, ale dla mnie, biorąc pod uwagę, jak dobrze ostatnio wygląda też reprezentacja Anglii, jak dobrze wygląda United, to czemu nie? Słuchajcie, czemu nie? On ma 23 lata dopiero, więc myślę, że spokojnie by sobie znalazł. No jego statystyki wyglądają dobrze i czemu po prostu nie? Jeszcze tak w ramach, słuchajcie, ja nie twierdzę, że ci zawodnicy na 100% zdobędą złote piłki, bo to bardzo dużo zależy od France Football, od innych kwestii, które nie zależą ode mnie. Ja bym w sumie każdemu mógł wręczyć złotą piłkę. Dajcie te bluzy, były gorąco, ale to tak naprawdę zależy od wielu kwestii i tyle. I to jest taka moja osobista. Czy ktoś zdobędzie? Może, może nie. Dobra, teraz miejsce dziewiąte. Chyba największe zaskoczenie. Nicolo Barella. Wyceniany na 55 milionów euro, 24-letni Włoch. W tym sezonie Serie A 24 gole, 3, 24 mecze, 3 gole, 6 asyst. Tak, jak pewnie zauważyliście, mam do tego człowieka słabość. Mimo już sam do Interu nie, ale umówmy się, że Barella jest pomocnikiem moim zdaniem genialnym, który myślę, że jeżeli Inter w tym sezonie, to jest moim zdaniem duża szansa, a w zasadzie moim zdaniem już to tak 75% szans daje Interowi na zgarnięcie w Serie A, to tak naprawdę chyba tylko i wyłącznie wygranie jakiegoś europejskiego pucharu zmusiłoby Barellę, żeby z Interu odejść na przykład do Premier League. Bo sam osobiście widziałbym go na przykład w Chelsea, jakoś pasuje mi do The Blues, tak samo. Czy pasuje mi do Liverpoolu? Nie bardzo, do innych klubów też nie, ale znaczy on też jest jeszcze młody, 24 lata, Włoch.
Podoba mi się po prostu, moim zdaniem jest to naprawdę już teraz genialny pomocnik. Przepraszam. I jak już mówiłem, każdy ma szansę. Czy on wygra? Nie wiem, ale dla mnie duży szacun dla niego i tyle. Na miejscu kolejnym umieściłem chyba jedynego obrońcę w tym zestawieniu, Matthijs de Ligt <clears throat> z Juventusu Turyn na transfer na 75 milionów. Na Serie A meczu zagrał 14, 0 goli, 0 bramek. 0 goli, 0 asyst, sorry. Tak, de Ligt uważam, że o ile pierwsze jego pół roku, mówmy się, w Juventusie wyglądało katastrofalnie. Ciężko było w ogóle myśleć, że to jest ten sam zawodnik, który wcześniej grał w Eredivisie na bardzo wysokim poziomie. To teraz cały czas jest to dobry zawodnik, teraz ma kontuzję, co prawda. I w sumie nie, ale myślę, że jeżeli chodzi o obrońców aktualnych, to myślę, że on ma największe szanse na wyższości za złotą piłkę. Bo moim zdaniem tak jest. I przede wszystkim De Ligt, kurde, on ma naprawdę duży potencjał. Nie zdziwię się, jeżeli nawet ten sezon może być jego ostatnim w Juve, bo już samo jego nazwisko myślę, że już zrobiło samym sobą robotę i nie zdziwię się, jeżeli już w przyszłym roku będą jakieś takie próby odejścia. Tutaj nie mówię o innych klubach, ale ogólnie. Więc nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć. Ja po prostu tego piłkarza też lubię. Myślę, że to jest jeden z niewielu piłkarzy, który chciałbym też zobaczyć w Barcelonie Serie A. I to w sumie tyle. Na miejscu siódmym umieściłem Masona Greenwooda, czyli znowu piłkarz United, z mojego rocznika, czyli 19 lat. Transfer wycena na 50 milionów euro, teraz tak jakby tutaj ja to patrzę, nie? W Premier League 21 meczów, 1 gol, 1 asyst, 1 gol, 1 asysta. Tak, uważam, że Greenwood, jeżeli chodzi o młodzież United, jest najbardziej chyba zdolny. Tutaj w jego przypadku tak samo jak Rashforda, nie sądzę, żeby to nastąpiło w United, to jeżeli miałby zdobyć, ale moim zdaniem czemu nie? No słuchajcie, to jest też myślę, że zawodnik, który złotą piłkę kiedyś mógłby zdobyć, tylko oczywiście też nie mówię, że on zdobędzie tą złotą piłkę, ponieważ no, aktualnie jego statystyki są jeszcze średnie bardzo, jeżeli chodzi o Premier League, a ja sam uważam, że no Myślę, że nie sądzę, żeby ktokolwiek z United młodszy miał dostać złotą piłkę niż on. Oczywiście jeszcze jest Rashford, aczkolwiek przez fakt, że Greenwood jest młodszy, to daje go wyżej, ponieważ jeszcze może się bardziej rozwinąć niż Marcus. I to byłoby tyle, jeżeli chodzi o Greenwooda. Na miejscu kolejnym, na miejscu szóstym dałem człowieka, który myślę, że rok temu był jeszcze dla niego, że nie najlepszy transfer Atletico, jako zawodnik przepłacony, a w tym roku radzi sobie lepiej zdecydowanie. A jest to João Felix. Na transfer wyceniany na 100 milionów euro, na La Liga strzelił, słuchajcie, na 21 meczów, jakie zagrał, strzelił 7 goli i zaliczył 5 asyst. Tak, w przypadku niego widać to, że jak przyszedł Suarez, to i u niego forma poszła w górę. I tak, myślę, że jeżeli następny sezon Felix rozegra na naprawdę bardzo kosmicznym poziomie, gdzie ten bilans bramkowy będzie podniesiony o nawet myślę, że tak ze 3 razy lepszy. Czyli tam załóżmy, że strzeli około 15 bramek w sezonie, to na pewno ktoś się po niego zgłosi, większy. I myślę, że on pójdzie drogą Sergio Aguero, czyli teraz Atletico, później będzie Manchester City. I też myślę, że to jest, myślę, że aktualnie najbardziej zdolny portugalski talent, który może zdobyć złotą piłkę po Ronaldo. I w sumie tyle. No nie, to jeszcze mogę powiedzieć. Felix, widać też u niego duży rozwój i po prostu chciałbym, żeby on wygrał. Teraz mamy zawodnika, który rozgrywa sezon moim zdaniem bardzo średni. Początek miał naprawdę słaby. Teraz niby to trochę lepiej wygląda, aczkolwiek to cały czas nie jest to, co oczekiwali. Jadon Sancho. Anglik z Borussii Dortmund wyceniany na 100 milionów euro na Transfermarkcie. W Bundeslidze meczy 21, goli 6 i asyst 11. Tak, umówmy się, że ten myślę, że słabszy sezon Sancho sprawi, że z Borussii odejdzie, ponieważ Borussia będzie potrzebowała pieniędzy latem. Myślę, że Sancho jest od razu do odpalenia. Myślę, że spokojnie do United mógłby trafić. I słuchajcie, to, że on teraz gra słabszy sezon, no to nie znaczy, że on nie ma szansy zdobyć złotej piłki, co nie? W mojej opinii też to jest bardzo utalentowany zawodnik, zdolny piłkarz. To pokazywał w Borussii nieraz. W tym sezonie wiadomo, że mu gorzej idzie, ale każdy ma jakieś takie gorsze okresy, gorsze sezony i po prostu tyle. Myślę, że Sancho Na tyle, na ile się rozwinie po odejściu z Borussii i to, jaką on będzie miał karierę, no to sprawi, że ten zawodnik może zdobyć złotą piłkę. Słuchajcie, ja też jakby też zdaję sobie sprawę, że dla większości osób złota piłka jest to wyróżnienie bardzo kontrowersyjne, że to nie powinno być, ale ja to też chciałem zaznaczyć, to jest moim zdaniem. I naprawdę myślę, że jeżeli są zawodnicy różni powoływani, ja znowu, bo naprawdę jeżeli patrzymy na inne nominacje, no to są osoby, które nominują naprawdę dziwne osoby z jakichś krajów, dlaczego ci nie mogą kiedyś zdobyć złotej piłki. Dobra, lecimy do następnego piłkarza. To ja jest jedyny, nie, jeden z dwóch piłkarzy Barcy, wyżej jest inny. Frenkie de Jong, 23-letni pomocnik holenderski, który jest wyceniany na 65 milionów euro. Słuchajcie, w La Lidze na 25 meczy, jakie rozegrał, strzelił 3 bramki, zaliczył 4 asysty. W przypadku de Jonga dużo osób go, nie chcę powiedzieć, że w przypadku de Jonga myślę, że bardziej się rozwinął teraz. Myślę, że rozgrywa no przyznam, co prawda liczby tego nie pokazują, aczkolwiek uważam, że cały czas bardzo, bardzo dobrze gra, bardzo fajnie, że Koeman na niego stawia, gdzie jest bardziej otwarty u gry u Koemana. I tak naprawdę jedyny, jaki mam zarzut, to to, że De Jong, nie, może się jeszcze więcej po nim spodziewałem, aczkolwiek no uważam, że ten człowiek też ma szansę, jeżeli Xavi był powołany chyba do złotej piłki, jeżeli Ribery, no to właśnie czemu on miałby nie być powołany, czemu miałby tego po prostu nie wygrać. I po prostu jakoś De Jong też myślę, że spoko. Czy to jest przyszłość Barcy? Nie, moim zdaniem sezon maksymalnie do końca, następny też i później będziemy się go poszukać, chyba że już teraz go sprzedadzą, żeby zdobyć jakiekolwiek fundusze na sprowadzenie zawodników, nie wiem, Eric Garcia czy David Alaba. A teraz dochodzimy do miejsc trzech i na najniższym miejscu umieściłem zawodnika, który się mówi, że to będzie, on będzie rywalizował z Mbappé jak kiedyś, jak teraz Messi z Ronaldo. Wyceniany na 110 milionów euro Erling Haaland. Na 23 mecze zagrał 18, strzelił 17 bramki, 5 asyst. Napastnik, myślę, że tak jak to mówił Tomasz Ćwiąkała w ostatnim filmie na jego temat, podobny do Roberta Lewandowskiego. Przede wszystkim Mówi się bardzo dużo o tej rywalizacji Mbappé-Haaland. Czy to taka rywalizacja będzie? Nie wiem, może o tym też nagram kiedyś film, ale słuchajcie, no Norweg <laughs> rozgrywa kosmiczne sezony. Już się mówi o liderstwie City, United kiedyś tam się go chciało, Barca go chciała, aczkolwiek no umówmy się, że science fiction istnieje, ale mało kto w nie wierzy. I myślę, że czemu nie? No, kolejny młody, zdolny zawodnik, który myślę, że kiedyś będzie takim typowym wzorem napastnika. Takiego typowego. I to by było tyle o Haalandzie. Miejsce drugie i miejsce pierwsze. Zapraszam. Przez sympatie klubowe tego umieścika umieściłem wyżej od Haalanda, aczkolwiek myślę, że spokojnie, jakby popatrzeć obiektywnie, to Haaland byłby na drugim, a dopiero Ansu Fati na trzecim. Aczkolwiek no, ja jestem kibicem Barcy. Chcę jak najlepiej dla Barcy. I dlatego 18-letni Hiszpan z korzeniami z Gwinei Bissau, wyceniony na 80 milionów euro, w tym sezonie głównie przez kontuzję zagrał tylko 7 meczy, 4 bramki i jedną asystę zanotował, ale ja liczę, że jak on wróci, to poziom tego klubu podskoczy o dwa poziomy wyżej niż jest teraz. A po drugie, ja uważam, że nawet jeżeli to nie będzie przyszłość Messiego, bo umówmy się, że tacy ludzie jak Messi czy Ronaldo przyszli na świat raz i drugi raz nie przyjdą. Drugi raz ktoś taki nie przyjdzie jak oni. Ale myślę, że spokojnie Fati może zdobyć złotą piłkę. Może, jeżeli się rozwinie. Nawet nie mówię, żeby to zrobił w Barcelonie, tylko gdziekolwiek indziej, ale słuchajcie, czemu nie? Czemu Fati miałby być gorszy na przykład od Haalanda czy Mbappe? No dlaczego? No. Dobra, i teraz czas na miejsce pierwsze. Na miejscu pierwszym umieściłem człowieka, którego Maciek z Futrola umieścił jako tego, który teraz zdobędzie złotą piłkę, czyli Kylian Mbappé. Francuz, 22-letni, wyceniany na 180 milionów euro, mecz 23 w ligę, bramek 18, asyst 6. U niego jest to najbliżej pewnie przez to, że złotą piłkę przyznaje France Football, a wiadomo, że Francuz, więc no raczej dostanie. To po pierwsze. Po drugie, myślę, że biorąc pod uwagę jego przenosiny do Realu, które myślę, że jakkolwiek ludzie by nie mówili, że on trafi czy to do Liverpoolu, do Juventusu, to są chyba takie dwa kluby, o których najbardziej się mówi oprócz Realu, czy nawet jak już mówią ci inni prezydenci w Barcelonie o Mbappe, to nie, to myślę, że Myślę, że wszelkie drogi Kyliana Mbappé prowadzą prosto do Madrytu i tego nie zmieni i tego nie zmienią ani Fontana, ani nikt. Nikt tego nie zmieni. Jedyne, co mogłoby to zmienić, to to, że Real już nie będzie chciał tak bardzo robić takiego nowego Galacticos. Biorąc pod uwagę, że ostatni transfer taki naprawdę duży, jaki im wyszedł, czyli Hazard, wyszedł, no, jakby to powiedzieć grzecznie, słabo. W zasadzie bardzo słabo. Więc tutaj nie wiem. Też nie wiadomo, jaka będzie przyszłość Zidana, ponieważ myślę, że też francuski szkoleniowiec, francuski piłkarz dopasowaliby się idealnie. Nie wiadomo też, co z tym takim dużym planem na ten rok, bo miał przyjść Upamecano, który jednak trafi do Bayernu. Camavinga, który myślę, że przyjdzie, aczkolwiek myślę, że to będzie tak jak z Kolo, że przyjdzie, zostanie wypożyczony do innego klubu i wróci. I ewentualnie zostanie wypożyczony do lepszego klubu. Ja zostawię ten Mbappé, ale myślę, że nie patrząc na wszystko, Mbappé wygra złotą piłkę i jestem w stanie się o to nawet założyć. Zrobimy tak. Jeżeli Kylian Mbappé, umówmy się, że nie wygra złotej piłki w ogóle, to tak, że przez następną dekadę, jeżeli Kylian Mbappé nie dostanie złotej piłki, no zostawiacie suba, łapkę w górę. Jeszcze taka sprawa do was. Napiszcie w komentarzu, kto według was może zdobyć złotą piłkę. Kogo może pominąłem, bo mogłem dać kogoś innego. Aczkolwiek myślę, że ta dziesiątka, którą dzisiaj przedstawiłem, jest taka najbliższa temu, co ja chcę. Może jest ktoś, kto zdobędzie, ale nie wiemy. I to by było w sumie na tyle. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam. Elu.